Cześć, witam Was na kanale No Hander. Dzisiaj wbijamy na No Hander Driving, czyli będę Wam opowiadał o drifcie i o tym, jak najprościej zacząć z driftem. Zarówno od strony samochodu, jak i od pierwszych technik driftowania. Jak mówił Twinkie z Tokyo Drift, najprościej jest z zaciągniętym ręcznym.
Daj mi lekcję driftingu.
All right, look, man, there's lots of ways you can do this, all right?
Jest wiele sposobów.
Hand braking is the easiest. So the first thing I want you to do, I want you to rip that e-brake.
Najprościej jest z zaciągniętym ręcznym.
All right, after you rip the e-brake, I want you to power on.
Zaciągasz hamulec, a później gaz do dechy.
You know what? Just don't mess up mine, all right?
Najważniejsze, żebyś nie rozwalił mony.
Ale pamiętajcie, żeby pierwsze próby i pierwsze treningi nie odbywały się na ciasnych parkingach albo co gorsza na parkingach galerii handlowych, no bo może skończyć się właśnie tak. Więc pamiętajcie, żeby zadbać po pierwsze o swoje bezpieczeństwo. Jeżeli również Twoją motywacją jest yy, nauczyć się driftu po to, żeby robić sobie popis przed dziewczynami, no to w zasadzie sprawdza się to tylko w filmach, tak jak w tej scenie z Tokyo Drift. Natomiast w rzeczywistości może się to skończyć porządnym mandatem. W tej chwili policja daje nawet sprawę do sądu. Może to podlegać pod stworzenie zagrożenia w ruchu lądowym. No więc już naprawdę grubo, więc drift na ulicach może być naprawdę kosztowną sprawą. No i będziecie mieli złe wspomnienia po tym wszystkim. Więc po pierwsze szukamy bezpiecznego miejsca. No i tak naprawdę to jest clue tego, żeby zacząć uczyć się driftować, ponieważ po pierwsze pilnujecie wtedy swojego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa innych, którzy gdzieś tam chodzą, pieszych, innych uczestników ruchu, no a na końcu bezpieczeństwa swojego samochodu, bo uwierzcie mi, że wyrwane, połamane wahacze to nie jest nic fajnego, później auto trafia na kilka dni do serwisu i musicie się mocno napocić, żeby go naprawić. Odcinek nagrywam, bo tak naprawdę dostaję masę wiadomości od Was, zarówno na Facebooku, na Instagramie, tutaj na YouTube, jak zacząć driftować. I stwierdziłem, że nagram odcinek i każdemu będę wysyłał linka, nie będę musiał odpisywać. Tak naprawdę, żeby zacząć driftować, musicie mieć swój pierwszy samochód, więc w, w dalszej części tego odcinka powiem Wam takie moje typy samochodów, które można kupić na początek, które są łatwe w modyfikacjach i które z założenia nadają się do driftu, a później przedstawię Wam trzy takie proste techniki inicjacji poślizgu, które sobie można ćwiczyć i w których tak naprawdę bezpiecznie ten poślizg można inicjować. Mamy coraz mniej samochodów tylnonapędowych, które się pojawiają na rynku. Tak naprawdę pierwszym wyborem wielu osób jest B M W. Takie budżetowe jednostki, które można wybrać, to oczywiście B M W E trzydzieści sześć i E czterdzieści sześć, chociaż one stają się coraz droższe. Podstawą tak naprawdę rozpoczęcia driftu nie jest duża moc i to jest coś, co chciałbym bardzo mocno podkreślić, że nie musicie kupować mocnego samochodu. Nawet sto pięćdziesiąt koni wystarczy, żeby zacząć się bawić. Moje pierwsze B M W trzydzieści miało sto trzydzieści koni i jeszcze automatyczną skrzynię biegów, więc nie miałem sprzęgła, a i tak dawałem radę jeździć. Jak to zrobić? Ano, odelżyć samochód. Masa wrogiem przyspieszenia, jak to mówi rajdowe hasło, a tak naprawdę jest to bardzo, bardzo ważna rzecz. Zdecydowanie, jeżeli nie postawicie na dużą moc na początku, a właśnie na zrobienie dobrego zawieszenia i odelżenie samochodu, to da Wam dużą przewagę, e, później, ponieważ nauczycie się wykorzystywać masę samochodu, nauczycie się wykorzystywać balans i nauczycie się szanować ten poślizg, a nie każdy, z każdego probl-, problemu w poślizgu będziecie wychodzić po prostu dodaniem gazu, bo duża moc pozwoli Wam ten poślizg nawet zainicjować, a później po prostu utrzymać w każdych warunkach. Więc zdecydowanie polecam Wam słabe samochody, sto pięćdziesiąt, dwieście koni, dwieście pięćdziesiąt myślę max, to jest idealna moc na początek i takim moim typem będzie na przykład B M W E trzydzieści sześć z silnikiem jeden osiem I S, który jest lekki, e, można uzyskać z niego, w seryjnie ma sto czterdzieści koni, więc w sam raz, można uzyskać, e, łatwo sto sześćdziesiąt koni i przez to, że ten silnik jest lekki, to, y, to jest właśnie ten plus, że ten samochód będzie bardziej swobodnie Wam skręcał, lepiej się trochę będzie słuchał. Oczywiście można też pójść w dwulitrowy silnik, y, rzędową szóstkę, y, ale on już jest trochę cięższy, jest żeliwny, więc troszkę, troszkę, y, ta masa tutaj ma znaczenie. Oczywiście ma troszkę więcej momentu, więc tutaj nie ma dużych różnic. dwa litry, dwa i pół litra, dwa osiem to bardzo popularne jednostki zarówno w E czterdzieści sześć, jak i E trzydzieści sześć, więc takie, e, rzeczy na pewno będą bardzo proste do zrealizowania. Wywalacie wszystkie wygłuszenia, wszystkie dywaniki, montujecie hamulec ręczny, można wyciąć wnękę na koło zapasowe z bagażnika, usuwacie wszelkie moduły komfortu, klimatyzację, jakieś wzmocnienia pod zderzakami, no i generalnie nawet można usunąć szyby i to Wam da dużo. Naprawdę, jeżeli przejedziecie się takim autem sto pięćdziesiąt koni na początku, tak jak go kupicie seryjnie od właściciela poprzedniego, a później wyrzucicie to wszystko, to poczujecie, jakby auto nagle miało sześćdziesiąt koni więcej. Więc to jest tak naprawdę bardzo ważna rzecz. Do tego, jeżeli dołożycie jakiekolwiek tak naprawdę na początek zawieszenie, e, twardsze, sportowe, najlepiej gwintowane, bo wtedy można to auto jeszcze trochę obniżyć, e, no to wtedy e, ten samochód zacznie e, lepiej się słuchać, być bardziej czuły, e, słuchać się bardziej na przekładkach, e, będzie bardziej sztywny i to też daje dużo do, do techniki jazdy i do driftu. No i na koniec można założyć po prostu troszkę większe koła, żeby, żeby profil opony był mniejszy. Wtedy też na przekładkach ten samochód nie buja się tak na wysokiej oponie, tylko na takiej oponie już pięćdziesiąt czterdzieści pięć spokojnie, dużo lepiej można sobie go wyczuć niż na oponie na przykład sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć profil. Kolejnymi autami, no to może być nawet nasz polski Polonez, chociaż to już wchodzi w taki naprawdę zabytek, czy tam Ford Sierra, to też już to są auta, które no, powoli znikają. Dlatego powiedziałbym o Mazdzie M X pięć. To jest fajny, mały samochód, który ma napęd na tył i można się nim naprawdę fajnie bawić i tak dużo nie trzeba w nim grzebać, żeby zacząć jeździć. Również jeżeli ktoś ma większy budżet, może pomyśleć o nowej M X pięć, jeżeli chce świeższy samochód. Kolejnym samochodem, który bardzo fajnie sprawdzi się w drifcie, jest Subaru B R Z bądź też Toyota G T osiemdziesiąt sześć. To, to jest samochód, który wygląda już bardziej nowocześnie, ma napęd na tył, w serii ma dwustukonny silnik boksera Subaru, który też wystarczy na początek i po dobrym odelżeniu tego samochodu to może być fajna baza, a takie samochody po delikatnych stłuczkach, gdzie będziecie musieli wymienić przedni zderzak albo, albo na przykład wyciąć błotnik, albo wymienić ten błotnik, e, można kupić już między dwadzieścia kilka, trzydzieści tysięcy, więc jako baza e, to myślę jest też e, całkiem, całkiem optymalna kwota. Tak samo B M W E dziewięćdziesiąt dwa. No i to są samochody, które, które już troszkę świeżej wyglądają, a też myślę, że na początek będzie, będzie to fajny samochód, którym można zacząć, a na pewno będzie bardziej rozwojowy na przyszłość i nie trzeba będzie tego samochodu zmieniać po jakimś tam pierwszym nabraniu umiejętności, kiedy poczujecie, że, że chcecie więcej, to można będzie popracować nad silnikiem, a ta karoseria tak naprawdę będzie rozwojowa i, i będzie się nadawać do dalszych modyfikacji. Kiedy macie już ten swój pierwszy wymarzony samochód, który może być przeznaczony do driftu, wyrzucicie z niego wszystkie zbędne rzeczy. Warto wstawić fotel kubełkowy, który też pozwoli lepiej czuć ten samochód, pa-, pasy czteropunktowe, fajny ręczny i kierownicę, którą, która będzie właśnie taka bardziej zamszowa, która będzie lepiej leżeć w rękach. Zrobicie zawieszenie, które pozwoli Wam lepiej wyczuć ten samochód, zamontujecie ewentualnie jakieś adaptery skrętu, które pozwolą ten skręt troszeczkę bardziej zwiększyć. Przechodzimy do pierwszych treningów i sposobów wprowadzania samochodu w poślizg. Dajcie znać w komentarzach, czy taki odcinek Wam się podoba, czy chcecie dowiedzieć się więcej, bo jeżeli będzie duże zainteresowanie, opowiem trochę więcej o samochodach i trochę więcej o technikach wprowadzania samochodu w poślizg. Tak jak mówiłem na samym początku, warto zadbać o to, żeby to miejsce, w którym będziecie trenować, było bezpieczne, żeby było miejsce na to, żeby się obrócić, gdzieś wylecieć z tego łuku, który sobie będziecie ćwiczyć. Najlepiej taki łuk sobie ułożyć pachołkami albo jakimiś oponami, żeby te błędy, które będziecie popełniać w trakcie tych pierwszych prób, po prostu były wybaczone i żeby to był potrącony pachołek, a nie uderzony właśnie krawężnik bądź też jakaś latarnia. Warto tutaj podkreślić, że musicie uzbroić się w cierpliwość. Na pewno wszystko na początku nie będzie Wam idealnie wychodziło, a będą też znajomi, którzy będą się z Was śmiać, że po prostu pewne rzeczy robicie nie tak, jak to powinno wyglądać.
To ma być drifting? Moja ślepa matka zrobiłaby to lepiej.
Ale kiedy z każdym kolejnym treningiem będziecie coraz lepszym kierowcą, będziecie mieć coraz lepszy skill, będziecie jeździć coraz bardziej precyzyjnie, myślę, że na pewno wa- wasi znajomi i obserwatorzy waszej jazdy to docenią, no i wtedy już będzie kciuk w górę, no i będziecie mieli satysfakcję z tego, co wypracowaliście i co osiągnęliście.
Nieźle.
Tak jak powiedziałem już na początku, najprościej jest z zaciągniętym ręcznym. Żeby ćwiczyć tę technikę, najlepiej postawić sobie jakiś punkt, pachołek ręcznym, a przejściu na gaz. Bardzo proste ćwiczenie, a dużo uczy. Robiąc to ćwiczenie, nauczycie się też pracować z sprzęgłem, ponieważ zaciągając ręczny musicie wcisnąć to sprzęgło, później puścić, przechodząc na gaz i to wszystko musi być fajnie zgrane i to zgranie też będzie miało znaczenie do dalszej jazdy później. Drugą fajną techniką jest redukcja biegu. Zwłaszcza kiedy mamy słabszy samochód, możemy ułożyć sobie łuk i najeżdżać na początek łuku na przykład trzecim biegiem, skontrować, dodać gazu i kilka takich powtórzeń sprawi, że przekonacie się, czy opanowaliście to, czy jesteście powtarzalni, czy jedziecie na przykład za każdym razem podobnie przez ten zakręt, bo też nie sztuka jest raz pojechać na przykład blisko pachołków, raz daleko, raz gdzieś po środku. Ta powtarzalność jest ważna, no i właśnie w tym ćwiczeniu możecie ją też ćwiczyć. Kolejną techniką, która jest prosta, bezpieczna przy wprowadzaniu samochodu w poślizg i daje też dużo umiejętności, dużo uczy do dalszej, do dalszego rozwoju kierowcy w drifcie, jest kopnięcie w sprzęgło, czyli wchodzimy w zakręt e, kopiąc w sprzęgło. No i tutaj najlepiej sobie zacząć w zależności od przełożenia dyfra i mocy samochodu na przykład na drugim bądź trzecim biegu. Raczej preferowałbym tutaj już trzeci bieg. I rozpędzamy się na zakręt. Przed samym zakrętem trzymamy, dociskamy gaz do oporu, wciskamy krótko sprzęgło do samej podłogi i puszczamy to sprzęgło, żeby ono wręcz wystrzeliło z powrotem. Wtedy silnik bardzo mocno zwiększy obroty, wejdzie na czerwone pole. Kiedy wciśniemy sprzęgło, później go puścimy gwałtownie, z powrotem ten, ten silnik zostaje zdławiony przez zapinające się sprzęgło. No i właśnie ten skok obrotów, ten rozpędzony silnik sprawi, że koła zabuksują. No i skręcając znowu kierownicą w lewo bądź w prawo, w zależności od zakrętu, wprowadzimy ten samochód w poślizg, a później już standardowo zapinamy kontrę, dodajemy gazu i to też jest fajne, ponieważ później, kiedy nauczycie się kontrolować ten poślizg i będziecie przechodzić na kolejny zakręt i na przykład będzie tak, że właśnie wprowadzicie samochód w zakręt, przejedziemy, przejedziecie jeden zakręt w poślizgu, no i będziecie chcieli przełożyć w drugą stronę na drugi zakręt, a przekładając się na przykład odhamujecie trochę samochód, bez gazu się przełożycie, żeby przygotować samochód do wejścia bezpiecznie w drugi zakręt. No i na przykład dodacie gazu i poczujecie, że ten samochód no, traci obroty, że po, jak to się mówi w slangu zdycha i za chwilę odprostuje, to wtedy jest kolejny moment na to, żeby kopnąć w to sprzęgło, tak samo jak przy inicjacji. Wtedy samochód znowu podbije te obroty, wejdzie na wyższe obroty, ten moment obrotowy zostanie przeniesiony na koła, one dostaną dodatkowego przyspieszenia, ten poślizg zostanie zwiększony na tylnych kołach, no i będziecie mogli właśnie kontynuować poślizg w kolejnym zakręcie. Taki japoński styl driftingowy to jest jazda, w której kopie się w sprzęgło nawet kilka razy w jednym zakręcie, po to, żeby na przykład jeszcze bardziej przyspieszyć samochód, bo każde kopnięcie to jest takie dodatkowe zerwanie na tylnej osi i ten samochód za każdym razem jest minimalnie popchnięty do przodu i, i, i taki japoński styl to właśnie takie częste kopanie po sprzęgle, a jazda właśnie samochodem z mniejszą mocą i jak wiecie, drifting wywodzi się z Japonii, więc to też jest naprawdę dobry styl. Tak więc zapamiętajcie moje rady, zdecydowanie początek słabszym autem. Też warto zastanowić się, rozpoczynając tą przygodę z driftem, gdzie, gdzie będziecie trenować, jak będziecie dojeżdżać w te miejsca, ponieważ jeżeli bardziej ten samochód przerobicie, to może się okazać, że już nie będziecie w stanie pojechać tym samochodem po drodze i dojechać na trening, tylko może trzeba pomyśleć o, o, o jakiejś przyczepce czy lawecie, na której będziecie mogli ten samochód zawieźć, więc to też są kolejne wyzwania Młodego driftera czy młodego zawodnika. Warto o tym pomyśleć na samym początku, żeby nie było tak, że zrobicie ten samochód, wyłożycie na niego kasę, a później będziecie musieli na przykład właśnie ryzykować, jeżdżąc w miejscach, które, no, w których nie wolno driftować, które macie gdzieś tam blisko domu, a nie będziecie w stanie gdzieś tam wyjechać na jakieś zabezpieczone miejsce, w którym, w którym możecie sobie właśnie te przeszkody poustawiać i, i, i poćwiczyć ten drift. Więc ten transport samochodu jest dosyć ważny. Oczywiście można zrobić też tak, że jeżeli ten samochód będzie miał usunięte tylko te części z wnętrza, to może policjanci przymkną na to oko i jeżeli nie będzie zbyt głośny, to będziecie mogli się nim przemieścić na jakiś plac, podriftować tam, później zmienić opony na nowe i wrócić do domu, ale zawsze już to, to, to ryzyko nam wzrasta. No i też zachęcam Was właśnie, żebyście nie wymieniali wydechów, żebyście nie, nie zakładali na początek fi- filtra stożkowego, bo to tak naprawdę niewiele wnosi, poza tym, że samochód bardziej hałasuje, a dużo ważniejsze jest właśnie zawieszenie, masa, jakiś adapter skrętu, lepsze hamulce. Na to postawcie. Drift to na pewno piękna dyscyplina, która wyłapuje najlepsze widowiskowe elementy ze świata motorsportu. Jazda w poślizgu, kłęby dymu z tylnych kół, ryk silnika, kolorowe samochody, walka bok, bok w bok, później w parach na zawodach. To jest coś, co wielu kierowców określa jako wolność, jako coś, co daje im wielki fan. Ja też się pod tym podpisuję i na pewno warto rozpocząć tę przygodę. Dajcie znać, co jeszcze chcielibyście się dowiedzieć o początkach driftu, o driftowaniu w ogóle. Sam driftuję nie mając rąk i nie mając manualnej skrzyni biegów, więc musiałem nauczy- nauczyć się wykorzystywać każde aspekty balansu samochodu, tak żeby móc rywalizować z innymi kierowcami. Więc myślę, że mogę Wam dużo y, takich pomysłów y, i takich rad y, sprzedać. Więc dajcie znać, czy chcecie y, dowiedzieć się trochę więcej, czy chcecie więcej tego typu kontentu. No i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym materiale.